No i proszę bardzo, mamy darta weselnego, tu są obie drużyny. Uwaga, obie drużyny żyją? Młoda żyje? Żyje, dobra. Drugi dzień wesela ma wybaczone, tu młody, świeży, widać, dopiero przyszedł.
Stary nie żyje!
Dopiero przyszedł. No i bardzo proszę, rzucamy. Ale, ale Asiu. Teraz drugi kolega. Tak, w drużynie panny młodej, uwaga.
Buja, buja,
Jak to mówią, jak to mówią, skucha.
Nie, to jeszcze raz będzie.
Jeszcze raz będzie, dobra.
Masz to trafić! Masz to trafić!
Jest dobrze, dzieje się. Aj, ale było, ale było blisko. Za mocno rzucacie, spokojnie. Powolutku. Proszę, jak pani ładnie rzuciła. Fajnie? Można? Można, dobrze. Pięknie. Pięknie, mistrzostwo świata. I uwaga. O. Mamy obie drużyny. No, jest dobrze, ale no nie da się wybić środka. Słuchajcie, i tak dobrze koleżanka trafiła w tarczę, fajnie. Dobrze jest, ważne, że w tarczę. Dobrze.
Nie traf, nie
Słuchajcie. Nie traf, czarna, nie traf. Uwaga. No.